Witam Was na kanale 4 Strefy Tajemnic. Na naszej planecie wciąż odkrywane są tajemnicze artefakty i pozostałości po człowieku z przeszłości, których do końca nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Niektóre odkrycia sprawiają archeologom wielkie problemy zarówno z interpretacją danego przedmiotu, jak i inspiracji, która tchnęła ludzi do stworzenia tak charakterystycznych artefaktów. Poprzez swoje skomplikowanie, niezrozumiałe symbole i nieprawdopodobnie mistyczny charakter są uznawane za wiedzę przesłaną ludzkości przez pozaziemskie cywilizacje. W dzisiejszym odcinku przybliżę Wam temat kamienia Inga, który przez zawiłość wzorów i symboli na nim wyrytych wygląda jak rzecz nie z tego świata i najprawdopodobniej zawiera odpowiednio zakodowaną wiedzę. Kamień znajduje się w Brazylii, w pobliżu miasta Inga nad rzeką o tej samej nazwie. Został uznany za jedno z najbardziej intrygujących odkryć archeologicznych w Ameryce Południowej. Kamień Inga ma łączną powierzchnię 250 m2. Ulokowany jest w pozycji poziomej i posiada 46 metrów długości i wysokość dochodzącą do 3,8 metra. Z większej odległości wygląda jak zwykły, niewyróżniający się głaz, których w tej okolicy jest całkiem sporo. Przybliżając się do niego powoli zaczniemy dostrzegać dziwne geometryczne symbole o różnych kształtach i rozmiarach wyryte na jego zewnętrznej warstwie. Setki charakterystycznych wzorów opowiadają pewną niezrozumiałą historię. Archeolodzy, którzy zajmują się kamieniem, powiedzieli, że nie są to losowo rozlokowane symbole, a widać w nich zamysł i chęć przekazania pewnych wartości. Pomimo faktu, że wielu specjalistów wysnuło hipotezy na temat pochodzenia i znaczenia tych symboli, żadna teoria nie została oficjalnie zaakceptowana. Czy jest to przesłanie pozostawione przez naszych przodków przyszłym pokoleniom? Co dokładnie reprezentują te tajemnicze symbole i kto wyrzeźbił je w skale i dlaczego? Kamień Inga jest unikatowym w skali świata odkryciem archeologicznym nie tylko ze względu na prawdopodobny czas powstania symboli, który szacowany jest na okres sięgający 6000 lat wstecz. W pobliżu kamienia Inga znajdują się kolejne kamienie, na których również znajdują się tajemnicze symbole i wzory, jednak nie osiągają tego samego poziomu wyrafinowania w swoim opracowaniu i estetyce, co te na kamieniu Inga. Gabriel Baraldi to znany archeolog i badacz, który intensywnie był zaangażowany w sprawę symboli na tych kamieniach. Po czyszczeniu znaków z kurzu i brudu zaczął dokładnie im się przyglądać, robić zdjęcia i zapisywać swoje spostrzeżenia w zeszycie. Łącznie archeolog zlokalizował aż 497 symboli na ścianach kamieni.
Największą niespodziankę skrywał kamień Inga, na którym większość symboli jest obecnie niezrozumiała. Jednak niektóre z nich wyraźnie przypominają konstelację Oriona oraz fragment Drogi Mlecznej, a także Plejady. Jeśli archeolog ma rację, to kamień Inga i kultura, która go stworzyła, będzie kolejną, dla której konstelacja Oriona była czymś więcej niż tylko gwiazdami na niebie. Inne symbole zostały zinterpretowane jako starożytne lub mityczne zwierzęta i rośliny. Dopatrzono się także wzorów prawdopodobnie przedstawiających broń, humanoidalne postacie, a także coś, co przypomina samoloty lub ptaki. Archeolodzy dopatrzyli się również swojego rodzaju podziału historii opowiedzianej pod postacią symboli, która podzielona jest na części. Ojciec Ignatius Rolim, profesor greki, łaciny i teologii, potwierdził, że wzory na kamieniu są identyczne do tych zlokalizowanych na starożytnych rzeźbach fenickich. Rolim był pierwszym z badaczy, który zaproponował tę hipotezę. Inni uczeni zauważyli podobieństwa między starożytnymi symbolami i runami, a także podobieństwa w złożoności liniowej ich organizacji. Ludwig Schwenhagen, urodzony w Austrii badacz, na początku XX wieku odkrył istotne powiązania symboli Inga nie tylko z pismem fenickim, ale także z pismem demotycznym starożytnego Egiptu. Co więcej, niektóre z symboli są uderzająco podobne do tych zlokalizowanych na Wyspie Wielkanocnej. Według uczonych część symboli ma charakter astronomiczny, a według Saldago de Carvalho kształty takie jak litera U mogą reprezentować łono, odrodzenie lub wejście w inny zmieniony stan świadomości. Symbol U został uznany za znak bramy. Carvalho był zdania, że formuły wyryte w kamieniu mogły być wskazówkami stosowanymi w magii i rytuałach, za pomocą których można było uzyskać dostęp do bramy Królestwa Nadprzyrodzonego. Inni badacze sugerują, że te symbole były ostrzeżeniem dla przyszłych pokoleń o zbliżającej się ówcześnie apokalipsie i zmianach w przyrodzie, stanowiąc tym samym zapisaną skarbnicę wiedzy, która przetrwa tysiące lat i będzie pomagała przyszłym pokoleniom. Przedstawienie dokładnej historii symboli na kamieniu Inga jest bardzo trudne. Archeolodzy nie wykluczają możliwości, że ludzie, którzy je stworzyli, mogli być częścią koczowniczej kultury lub grupy ludzi, która po prostu w ramach wymuszonej zmiany siedliska przechodziła przez ten region, zatrzymując się tu na kilka lat. Z drugiej strony zastanawia podobieństwo między tymi symbolami a starożytnym pismem Fenicji i Egiptu.
Zarówno Fenicjanie, jak i Egipcjanie w czasach swojej świetności posiadali silnie rozwinięty handel i żeglugę. Czy jest to możliwe, że kilka tysięcy lat temu odwiedzili ludy Ameryki Południowej? Podobieństwo symboli wskazuje, że tak właśnie mogło być. Istnieje hipoteza, która nadaje petroglifom Inga wyjątkowego znaczenia astronomicznego. W 1976 roku hiszpański inżynier Francisco Pavia Alemany rozpoczął analizy symboli, starając się odnaleźć w nich myśl matematyczną. Pierwsze wyniki zostały opublikowane w 1986 roku przez Brazylijski Instytut Archeologiczny. Naukowiec dopatrzył się w symbolach zapisu o zmienności wschodu słońca w ciągu roku. Symbole, które miały przedstawiać to zjawisko, to misy i tak zwane kapsułki, rozlokowane na kamieniu w specyficzny sposób. To odkrycie pokazało, że symbole Inga nabierają cech kalendarza słonecznego. Archeolodzy wiedzą, że symbole na kamieniu zostały wykonane z wielką precyzją, a detale świadczą o wysokiej technice stosowanej przez tę starożytną społeczność. Mnogość symboli świadczy o dużej wiedzy tamtejszych ludzi. Dziś już wiemy, że nie są to losowe znaki, a logiczna całość, którą powoli zaczynamy rozumieć. Część symboli ma charakter astronomiczny, a innych nie da się do dziś zrozumieć. Społeczność, która stworzyła te znaki z tak wielką precyzją, i to na dodatek w kamieniu, najpewniej chciała zostawić zdobytą wiedzę dla późniejszych pokoleń. Ten kamień mógł pełnić rolę swojego rodzaju centrum wiedzy dla dawnych kultur tego obszaru. Jak dobrze wiemy, symbole wyryte na kamieniu przetrwają o wiele dłużej niż znaki zapisane atramentem na skórze czy papirusie. Czy petroglify U interpretowane jako bramy mogą świadczyć o tym, że wiedza wyryta na kamieniu pochodzi nie z tego świata? A może tym innym światem był dla ówczesnej ludności Egipt i Fenicja? Jedno jest pewne, obecnie poznaliśmy dopiero ułamek tajemnicy, którą chcieli przekazać nam dawni mieszkańcy Ameryki Południowej. To już wszystko na dziś. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.